Hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym jailbreaku, jest ze mną Kronim. Robert Shellbay <laughs> jest też ze mną oraz Bullyon.
No witam, witam bardzo serdecznie.
Hej, cześć, witajcie.
Dzisiaj gramy w jailbreak, tutaj moich serdecznych przyjaciół nauczę grać w tą zacną grę, tak więc zostawcie łapkę, 100 łapek w górę, to jest kolejny odcinek z jailbreaka w tej samej ekipie, prawda? Tak.
Tak, jedziemy.
Tak, tak.
<laughs> Generalnie jeżeli chodzi o Bulliona, on grał trochę w jailbreaka, jeżeli chodzi o Roberta, to chyba w ogóle. Ale nie bij go. <laughs>
No, sorry.
Polaka bijesz, Polaka?
Właśnie, to jest ten, jest nasz oczywiście Kronim.
Ja miałem mały epizod
Tak, jaki mały epizod miałeś? Słuchamy.
u ciebie na streamie, prawda, grałem 10 minut w Jailbreaka, ale niestety wiele z niego nie wyciągnąłem, także liczę na no.
A, dobrze. Jak... Dobra, i gramy na publicznym serwerze, to jest właśnie taka dość ważna kwestia i postaramy się przeżyć. W sumie dawno nie grałem na publicznym serwerze, tak więc chodźmy. Ogólnie tutaj macie piękną mapę Most Wanted, tu musimy być, prawda?
A, jasne, jasne.
Wow, za kolesie okup 3800, jak na publicznym serwerze to jest dużo, chyba że to jest cheater, może też jest takowa opcja.
No to ja pobijam ten, pobijam kwotę.
Dobra, pobijasz ten rekord, <laughs> uwaga. Ogólnie policja, jeżeli ich nie uderzycie ani nie uciekniemy, nie może nam nic zrobić w sumie. W sensie jak nas skują, no to był jakiś nubek.
No Boże, ale strzelali tam, strzelali do nas.
Jakby nas zabił, to by sam trafił do więzienia i by jeszcze płacił karę. Dobra, lecimy tutaj nowym wyjściem.
Jak?
Te wyjście zostało dodane stosunkowo niedawno. Prawie jak w prawdziwym Skazanym.
No, ej, kurczę, ale akcja jest, dzieje się tam.
Jak tak grałem sobie w tego jailbreaka, tak mi się chce grać w tego.
Gdzie ty poszedłeś? Do góry?
Prosto cały czas. Halo, zgubiliśmy ich!
<laughs>
Bullyon.
Robert.
Jestem, jestem.
Kronima zgubiliśmy. Gdzie on jest? On chyba nie wie, że się...
No bo on poszedł tam, ja myślałem, że też poszliście tam.
A dobra. Kronim.
Znajdziemy go.
Dobra, nieważne.
Was na sekret oczywiście. Ej, co ty robisz?
Kąpię się.
Właśnie, kąpię się. Patrz, on jest żółwiem.
O, można sobie na nim popłynąć? O, elegancko.
Tak, zobacz. <laughs> Pięknie. Generalnie zachęcam serdecznie do dobijania, jak jest Bullyon.
Ej.
Porobi wam za żółwia, za fioletowy sejfik. Dobra, lecimy. Elo Polska, o nie!
A tutaj? Kraty. A, tu. Po schodach.
Dobra, tak, tak. Chodźmy do fury, jakiejś pierwszej lepszej.
No jasne. Zmieścimy się wszyscy?
Powinniśmy. Nie tego wywalę. Ej, na F ten wbijacie. Chyba że to jest dwuosobówka.
<laughs> To jest dwuosobowe.
Dobra, kiknąłem go. Robert, dawaj na ten, na maskę. Dobra, lecimy.
Dawaj, jazda.
<laughs> Czy się trzymasz, kolego? Dobra, lecimy.
Tak, tak.
<laughs>
<laughs>
Ej, czemu ciągnie się za nami?
To jest w porządku.
Jest okej?
Tak, tak, jadę.
Okay?
Ale ostrożnie.
Ty bez nitra, gość.
<laughs>
Ej, a on jest za nami. O kurde.
Ta.
A.
Ciągnie się.
Ej, <laughs> halo, policja.
Policja.
Dawaj, dawaj, bo będzie pościg.
Właśnie, jako że to jest publiczny serwer, to musimy po broń jechać, halo. To jest broń.
Garaż. Uuu!
Ogólnie, jeżeli któryś z widzów ma GTA 5 zbędny kluczyk, <laughs> to bym prosił o wysłanie na fundację. Właśnie, ja bym sobie tak pograł w ten roleplay.
Ej, wsiadłem już.
Chodźcie tutaj, chodźcie tutaj.
No ja też, to by było spoko.
Po brońkę.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. O.
Mogę jeszcze shotguna takiego?
Możesz jak najbardziej, klikaj. I teraz zabijamy policjantów i obrabowujemy. Właśnie to będzie ciekawe.
A czemu ty masz zwykły strój?
Kliknąłem na TT, na te rzeczy. Kliknijcie sobie LPM-em.
O,
Tylko nie możecie mieć broni ani nic. Weź Bullyon tam jeszcze. O, no. O.
Dobra, dobra.
<laughs> Lecimy.
Lecimy dalej.
Dokładnie. Czemu są wszyscy na czarno?
Nie ma czasu do stracenia. No jak mafia jakaś.
Dokładnie. Czekajcie, ja jeszcze na szybko stuninguję, mam mobilny garaż. Ej, chodźmy może... O kurde.
Za 250 robuxów.
Dawać, dawać policjanta. Dokładnie. O kurde.
To jest ten niebieski?
Halo, halo, <laughs> tak. Halo, rozkuj mnie ktoś, rozkuj mnie, Bullyon.
Ej, ja też zostałem zabity. Boże.
Dobrze, zdążę.
Dawaj, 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 dawaj.
Ależ akcja.
Ubity jest, mamy fraga.
Nie.
<laughs> Co za przestępcy, ratujcie.
Lutujcie.
Właśnie musimy wrócić po
Lutowałem.
Ej, broń, broń.
broń.
Ej, coś jedzie.
Tak, tak. Jak jesteście...
O!
Co się tam stało? Jak jest...
Pociąg rozjechał.
<laughs> Serio?
Nie, zdążyłem zeskoczyć.
O nie. W sumie pociąg moglibyśmy obrabować, halo. Czekajcie.
Dobra, jazda na niego.
Obra, jestem na nim.
A jak się na niego skacze?
Halo, <laughs> przyjaciele. <laughs>
Nie! Jestem pod pociągiem!
O nie!
Ej, pod pociągiem jestem.
<laughs> Dobra, wychodzę z niego. O nie!
Ej, bo wysiany jest. Panowie.
Gdzie jest Robert?
Robert, gdzie jesteś?
To jestem.
Halo.
Wysiadłem.
Robert.
Wysiadłem, wysiadłem.
O dobrze, dobrze. Ej, generalnie...
W ostatniej chwili było blisko śmierci.
Okroni nas <laughs> naraz, halo. Ej, dawać, rozdzielamy się na dwa auta.
Jedzie jakiś szaleniec.
Rozdzielamy się na dwa auta, ja wezmę tutaj drugie, ktoś niech wsiądzie do Kronima. Ja tu idę.
Ja bym chciał broń jakąś, bo straciłem ją.
To wróć tam, gdzie byliśmy. Wróć tam, gdzie byliśmy, tam będzie okej.
Dobra, idę szybko. Czekajcie. Kurczę, ja nie umiem strzelać w tej gierce, co nie? Bo jak widzę gościa i mam strzelać, to mi się ręka trzęsie.
No Kronim uciekł nam, <laughs> to za chłop.
Dobra, gdzie jesteście? Tutaj. Idziemy. Biegnę, biegnę.
Dawaj.
Skakuj na maskę, gościu.
Dokładnie, jesteś gotowy?
Dawaj, dawaj. Jazda. Western.
O kurde.
Patrz. O, ej, padłem.
<laughs>
<laughs> Chłopaki, zaczekajcie.
Tak słowo, jakbyście chcieli więcej odcinków z ekipy, nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę, 100 łapek, kolejny jailbreak tutaj w takim składzie.
Jestem, jestem. Dawaj. O jest, patrz, jakieś dymy, patrz tam.
To jest jubiler, słuchajcie.
Dawaj tam.
Tutaj zawsze będzie kampiło dużo policji, przynajmniej powinno. Ej, tam jest jakaś bitka. Tu jest Kronim.
Tam. Chroniem siema. A i co, idziemy kogoś zabić?
Zabijemy.
Dawać, dawać.
Patrz, patrz tego, co wysiądzie? Nie.
To
On jest dobry.
Nasz.
<laughs> jest przyjaciel. <laughs> Chodźcie do banku.
Ale my jesteśmy...
Jesteśmy tymi złymi, więc...
Tak, jesteśmy już kryminał. W ogóle jest bardzo mało policji jak na serwer publiczny, szczerze mówiąc, naprawdę.
Ile już jesteśmy warci?
Czekajcie. Nie wiem. Szczerze mówiąc.
Nie widać tego? Myślę, że jestem mało warty.
Jestem bezcenny.
Chodźcie. Wynajmy apartament specjalnie dla nas.
Jak tu się wchodzi? O ciu!
No co?
Obróciło mnie.
Zobaczcie, tutaj macie łóżko, tutaj macie, o, parkiet.
Dzień dobry. Tak?
No.
Elegancki telewizor.
Dokładnie. <laughs> Fajny telewizor, prawda?
<laughs> Szmalny się da.
Czekajcie. Zmienimy na telewizor.
Ej, coś się...
Ej, halo.
Ej, co tu się takie remonty można?
Można remonty.
Fajnie. A to co to za ten leci?
Pa, co się dzieje? O.
Chodź tutaj, oglądamy coś.
<laughs> O nie.
Ja cię dołączę się.
O nie. O nie.
Chwila przerwy od tego miasta chorego.
<laughs> Kronim na szafkę wszedł.
Dobra, lecimy.
Znowu z tym Karolakiem, chodźcie stąd.
Dokładnie.
Trzeba ubić jakiś El Policjant.
O, jest trochę więcej policji już jest. No jest zdecydowanie więcej.
Ej, znowu się wywróciłem.
W ogóle
Dobra, jazda.
chodźcie po swata. Kronim prowadzi. Wrócimy po swata do więzienia. Kronim będzie prowadził. Weź auto i nas zawieź.
To daleka droga?
Nie, musimy do więzienia się wrócić. I nas zawieź.
Swat? Ja nie mieć, napisał.
Ale ja mam.
Ale kulkę dostaniesz.
<laughs> Kulkę dostać. Nie zabijaj go. Halo, policja.
Policja jedzie.
Dawaj, dawaj, niech wysiądę.
To mój widz, Kok 09. Elo. <laughs>
<laughs> No. Dzięki za furę, frajerze.
Co?
Nie no, dziękujemy za furę, pewnie.
<laughs> Halo, Kronima zgubiliśmy.
Miło było pana poznać.
<laughs> Kronima zgubiliśmy.
Nic nie szkodzi. Idziemy, on nas znajdzie.
Tak.
On jest dobry w razie.
Tak, no w sumie to jest mistrz Robloxa, więc <laughs> fajny sposób przywitania.
<laughs> Trudno, no. Ale ten, zmiana biegów tam, słyszę. Kierowca dobry jest.
No, kierowca jest imponujący. Jeszcze jestem pod wrażeniem.
O, trzymaj się, gość. Ty gdzie my jedziemy?
Uwaga.
Tu jakaś zamknięta droga.
Eee!
Nie tutaj! <laughs> To ty chcesz Roberta do czarnej dziury tam rzucić?
<laughs> Chłopie, patrz, ledwo ustałem.
To prowadź ty, bo ja nie wiem gdzie.
Dobra, siadać.
To jest jak wiecie, ten w starożytności.
Co w starożytności?
Taki, może wy na powozie stoję i strzelam się.
Aha.
Cóż, tam autko jakieś było fajne. <gasps>
O kurde, coś tu się dzieje grubszego. <laughs> Robert w powietrzu. U nas normalnie, czy inaczej, u siebie jesteś normalnie na masce?
Nie wiem, jak to się strzela. Tak, no, z przodu.
U nas jesteś w powietrzu, przynajmniej u mnie.
Tak?
Tak, kurde.
Nie, to u siebie normalnie jestem z przodu, tak jakby.
Ja też.
Na szybie, o, na szybie sobie stoję przedniej.
O nie, mały wypadek.
Muszę się schylić.
Dobra, lecimy. Lecimy, lecimy, lecimy. Jakiś tutaj halo. Jakiś bezdomny.
Oj. Sorry, sorry.
<laughs> Chodźcie, ze swata będzie można strzelać, tak więc to będzie prawie, prawie jak w GTA.
A jest trzyosobowe?
Tak, tak, jest chyba nawet czteroosobowe.
Elegancko. Ej, czemu mam papierosa w buzi?
Co?
A nie, sorry, <laughs> wydawało mi się.
To nie, czemu papierosa? Dobra, uwaga, musimy teraz wrócić i plan jest taki.
Myślałem, że już jestem taki gangster.
Plan jest taki, że nie wiem jak my... O kurka. Mamy...
Ej,
Ustał, ustał.
policja na
Dawaj
Musimy kartę.
prowokację.
wariacika.
Ej, ej. Mogę? O nie. Czekajcie, mam swata, mam swata.
Siadaj.
Nie do tego, halo, nie do obcego, nie wsiadaj do niego. Enter driver.
To jesteś ty? Gdzie ty jesteś?
Tak, to jestem ja. Czekajcie, tam się koleś wdupił. No Derobzi, chodź, chodź. O, dobra.
O jest. Pa, jakie fajne miejsce mam.
Dawaj.
<laughs> O nie.
<laughs>
Otwierać, halo, otwierać bramę. Otwórz bramę. O, dzięki.
Strzelam.
Ej, zablokowałem się w tym jego swacie, halo. O. Oni Kronima nam zaaresztowali.
Strzelam na policję.
Ja go uwalniam.
Strzelam na policję. No dawaj, wyjeżdżaj.
<laughs> Wjeżdżaj.
Co jest z tobą?
Jaka
Jedź.
Brama otwarta.
akcja. <laughs> Jedź. Jakie emocje, halo.
Gonią nas, gonią nas.
Dobra, udało się.
No, ucieczka.
Uhu, wolność.
Cóż za piękna ucieczka.
Osłaniam, osłaniam. Jedzie na skuterze.
Pa!
Pościg, pościg, pa.
Pościg jest. <laughs>
Pościg policyjny, dawaj go.
<laughs>
Jazda, jazda. I zatrzymaj go, sprowokuj go.
Staranuj typa, staranuj, staranuj gościa.
Sprowokuj?
Tak, prowokuj.
Ja go nie widzę w ogóle.
Ta, ta, ta.
No bo się tak rozpędziłeś, że chłop gdzieś został z tyłu.
Zgubiliśmy go. Dobrze. Widzisz, to jest te doświadczenie.
Ja bym chciał na bitwę iść z nimi.
Bo ucieka, ucieka, teraz już na bitwę. <laughs> Chciałbym iść z nimi.
<laughs> No ale to wiesz, poza policją, nie?
Czekajcie.
By mogli wezwać wsparcie, a tutaj byśmy pościg sobie zrobili.
A, no to jasne.
Mamy eleganckie auto, mamy przewagę.
Musimy pokazać, kto rządzi w tym mieście.
Tak.
Dokładnie. W Las Venturas.
Co, tak się nazywa?
Nie.
Ja mogę mieć dwa pistolety naraz?
<laughs>
Mogę.
Czekajcie.
Weźmy sobie tutaj. Wow, wow. Ej, słyszycie tą policję?
Tak.
To jest tylko sam wóz zostawiony.
Ale jest pusta. O, jest, jest!
O, halo!
Pa! Wysiadamy.
<laughs> Ha, dostałem z paralizatora, halo!
Czemu mi nie chcesz strzelać? Dobra, zabiłem, zabiłem. Mój frag.
Jest uwalniany kolega Kamil.
Dobrze, świetnie.
Siema, siema.
<laughs> Cóż za akcja.
Da, jasne. No ale wyjaśnieni policjanci. Oni się już nas boją, oni chyba zbierają.
Dobra. Ej, bank jest chyba otwarty, czekajcie. Tak, bank jest otwarty. Ma ktoś z was kartę? Może Kronim ma.
Nie zadawaj takich pytań.
O nie, nie ma karty, dobra. No, to nieźle. Chodźcie tędy, nie wiem, czy to jeszcze przejście działa.
Dobra, zobaczmy.
Ostatnio działało. Nigdy nie potrafię tego otworzyć, czekajcie. Bito. O nie! <laughs>
Gliniarz!
Gliniarz. Panie Damianie, proszę się uspokoić. <laughs>
Dawaj kartę, frajerze.
Ej, chyba ten.
Nie ma karty.
You escaped!
Mam klucz, mam klucz.
Czyli dobrze chyba, tak?
Tak, tak. Masz ten? To tutaj wtedy, chodź.
Tak.
Ale bronię mi wszystkie znowu wzięli.
O. Chodź, chodź. Napad na bank jest robiony.
Bez broni jestem. A jak przyjdzie policja, to co mam im powiedzieć?
<laughs> Co mam powiedzieć?
Ej, ej, to jest za ciężkie.
<laughs> Widzisz?
Jak ja padam.
Uważaj od tego, dynamit cię zabije, gościu. O nie! <laughs> Mamy ofiarę podczas tego napadu.
Ej, nie zauważyłem, sorry.
Ło!
Tu mam jakieś fajne auto, będzie wyjazd.
Aha.
Czekaj, Robert, na mnie.
Też padłeś? Czekaj, bo tu chyba kiedyś była broń.
Kamil mnie wysadził.
A ten Kamil chciał cały zarobek dla siebie chyba.
<laughs> Dokładnie tak.
Chodź tu. Chodź tu.
Ja myślę, że po tym napadzie będziemy kończyli ten odcinek.
Bezpiecznie?
Czekajcie. Przypominam, że 100 łapek w górę, ała, to jest kolejny odcinek nasz wspólny z Jailbreaka. Czekajcie.
Tak, polecam wbijać łapki w górę, zostawiać subskrypcję i ogólnie fajnie by było, jakbyście zobaczyli.
Fajnie, dokładnie. Tymczasem... Tak, dokładnie. Tymczasem ja się z wami żegnam. Był ze mną Robert, był ze mną Bullyon. I też i Kronim też był.
Witam, dziękuję.
Cześć. Tak więc trzymajcie się na razie i cześć. Pa, pa, do następnego.
Siema.